W środę, dwudziestego piątego czerwca, miało miejsce oficjalne otwarcie siedziby Chorzowskiej Strefy Wolontariatu przy ulicy Powstańców siedemdziesiąt przez trzy.
Szanowni Państwo, kolejna, kolejne miejsce, które już w jakiś sposób zafunkcjonowało w Chorzowie, ale mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie miejsce, które chcemy stworzyć. W jakim celu? Celem jest pomoc tym, którzy najbardziej czasami tej pomocy potrzebują. Wolontariat kojarzy nam się z takim bezinteresownym udzielaniem komuś różnych form wsparcia. Często tą formą wsparcia jest sam fakt, że mamy z kim porozmawiać, że nie musimy być sami, że jesteśmy z kimś. Bardzo się cieszę, że dzisiaj kolejne takie miejsce w Chorzowie powstaje. Życzę sukcesów wszystkim, którzy będą tutaj pracować, którzy tutaj będą działać i mam nadzieję, że to miejsce stanie się czymś trwałym w tej, w tej działce pomocy społecznej Chorzowa, tak szeroko pojętej, bo mam nadzieję, że to będzie również ono pełniło funkcję kulturalną. Dziękuję bardzo, życzę sukcesów.
Nastąpiło poświęcenie siedziby Chorzowskiej Strefy Wolontariatu oraz uroczyste przecięcie wstęgi przez znamienitych gości wydarzenia. Swoją obecnością uroczystość zaszczycił sam pan prezydent Andrzej Kotala. Na wszystkich gości czekał miły poczęstunek, mieli także możliwość zwiedzenia pomieszczeń strefy. Najważniejsze osoby otrzymały także upominki wykonane przez wolontariuszy. W paru słowach, czym się Chorzowskie Centrum Wolontariatu zajmuje?
Akcjami na rzecz miasta. Nie mamy konkretnie określonych, czy robimy dla seniorów, czy dla młodzieży. Chcemy współpracować z jak najszerszym gronem i aby jak najszersze grono brało w tym udział. No przede wszystkim chcieliśmy zaprosić wszystkich seniorów, ale też młodzież do udziału w Akademii Seniora. Jest to plan na wakacje, cykl spotkań, co seniorzy mogą robić, czego się mogą dowiedzieć i młodych, aby w tym uczestniczyli i pomagali również i wprowadzali tutaj tą przyjazną atmosferę, jaką już my tworzymy i żeby zostali z nami na dłużej. Znaczy chcielibyśmy jak najwięcej akcji organizować dla dzieci, ale nie mamy jeszcze rozeznania takiego szerszego, ile dzieci będzie tutaj na miejscu, ale oczywiście jesteśmy otwarci i zapraszamy wszystkich.
Chorzowska Strefa Wolontariatu powstała w myśl zasady razem można więcej. Po to, by mieszkańcy Chorzowa wiedzieli, gdzie mogą szukać pomocy, czy jak znaleźć wolontariuszy oraz mieli możliwość zapoznania się z ofertą organizacji pozarządowych. Powstanie Chorzowskiej Strefy Wolontariatu to nie tylko budowa bazy wszystkich wolontariuszy działających w Chorzowie, czy serwisu internetowego, który będzie służył do wymiany doświadczeń.
To także możliwość wspólnego działania, pozyskiwania środków zewnętrznych, większej skuteczności, łatwiejszego koordynowania działań i skupienia pod jednym szyldem wszystkich niezrzeszonych wolontariuszy i osób, które chciałyby zacząć pracę na rzecz innych. Niezależnie od wieku i płci. Chorzowska Strefa Wolontariatu dąży bowiem do rozwinięcia kontaktu i wspólnych działań osób starszych z młodymi i najmłodszymi.
Poprzez pracę w strefie no, współpracujemy z młodzieżą, która jakby uzupełniamy się. O, można powiedzieć w ten sposób, że młodzież uczy starszych posługiwania się elektroniką, umiejętność obsługi komputera, nauki języka angielskiego, a znowu starsze pokolenie, jak tu mamy ten, uczymy języka rosyjskiego, uczymy poezji, nauczyć czytania, bo młodzież w zasadzie, no, no przykro to powiedzieć, ale mało zagląda do książek. My jakby starsze te pokolenie znów wracamy do młodzieży, żeby im pokazać te piękno w tym bycia razem, bycia razem, kochać się wspólnie. I to nam się tu, yy, moim zdaniem, się udaje, że my z młodzieżą wspólnie znajdujemy język, co którzy w życiu mówią, albo młodzież jest taka czy taka. Nie, młodzież jest piękna, kochana, cudowna. Tylko zależy, jak ta młodzież ich, w którym gremium jest. Nawet ludzie nie wiedzą, jaki mają zasób w sobie i co w nich tkwi. Tu mogą zrealizować, nie bać się, tu nikt, nikt nie wyśmieje, nikt ich nie skrytykuje, przyjść, pokazać. I to jest ważne, że właśnie nie bać się młodości ani starości. Zbliżamy się, pokazujemy, że my możemy żyć razem przy siebie i nawet skazani jesteśmy na to. Jakby obowiązek naszego życia zbliża nas i pokazuje, że my nie możemy się dzielić na młodszych, starszych, lepszych, bogatszych w tym. Tu są, nikt nie pyta o zasobność portfela, nikt nawet nie pyta, gdzie pracujesz, czy jesteś emerytem, czy rencistą. Pytamy tylko, chcesz być z nami? Dobrze, nie umiesz, nauczymy. Chcesz, pomożemy. Czyli tu na tej zasadzie, że y, może każdy znaleźć. Jeżeli są panie czy, czy panowie, którzy y, szydełkują, lubią szydełkować, y, gdzieś w domu siedzą w ciszy, samotnie, no po co? Przyjdź tu na kawkę, po, razem poszydełkujemy, może nauczycie nas szydełkować, czy na drutach robić, bo są i panie takie i w tym. Wspólnie podejmujemy takie akcje wzajemnego gotowania. Ktoś ma przepis swój jakiś taki skryty, co tylko dla siebie. Dlaczego masz tylko przykładowo gołąbki robić w ten sposób sobie, a podziel się z nami. Każdy by chce spróbować tych gołąbków yy, takich, jakich ty robisz akurat, albo placki ziemniaczane, których nikt nie robi. Przyjdź, podziel się. I każdy coś ma. To, to ja już mówię na prostym w tym, jeżeli ktoś ma kulinarne takie zacięcia i yy, zdolności, przyjdź, pokaż to. Jeżeli masz zdolności szydełkowania, robienia na drutach, przyjdź, pokaż. Czyli będziemy to promować.
Ktoś, y, dzisiaj jest modne nauka języka angielskiego, no młodzi uczą starszych języka angielskiego, ale uczą go nie na zasadzie takiej typowo szkolnej, że tam się zbija, y, uczą y, jakby w skróconej wersji, bardzo pięknej, y, kontaktu na tym, to co jest potrzebne, tam dzień dobry, do widzenia, y, po, okazać paszport na lotnisku, jak wejść, y, po prostu takie słowa, które no, no, są potrzebne na dzień dzisiejszy, nie tam y, prawidłowa taka wymowa już jak jest sto procent ta szkolna, no to, to starsi może nie tak, czy umiejętność obsługi komputera, nie tam programy ustalania komputerowe, wprażanie danych i tak dalej. Normalne odczytanie M M S-a, czy, czy który tam przychodzi, wysłać jakiś liścik, czy zna-, znajdzienie na zdjęcie na YouTubie. Takie jakby te podstawy, które są w życiu potrzebne, bez tej szerokiej otoczki takiej, a później, jeżeli ktoś będzie miał, no to, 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 to dojdziemy do tego, że będziemy wgłębiać to. I dlatego mówię, że tu jesteśmy otwarci na, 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 jakby na szerokość. Nie ma strefy zamkniętej.
Z Chorzowską Strefą Wolontariatu współpracować może każdy, bez względu na wiek i zainteresowanie. W te wakacje strefa rusza pełną parą.
W środę dwudziestego piątego Po szczegóły najlepiej zgłosić się do ich nowej siedziby.
piątego czerwca miało miejsce oficjalne otwarcie siedziby Chorzowskiej Strefy Wolontariatu.